Na zlecenie Wizji TV wersja polska Masterfilm. Tekst Joanna Rapacka. Czytał Piotr Borowiec. Molly? To już koniec.
Jutro w strefie komedii o 22:30 satyryczne spojrzenie na przemysł filmowy Hollywood w serialu Akcja. A za chwilę zapasy na śmierć i życie. Dziś w głównym pojedynku spotkają się aktorki Neve Campbell i Sarah Michelle Gellar.
Dziś wieczorem w niecenzurowanych potyczkach Jerry'ego Springera.
Noc z policją w Miami.
O czym będziesz mówić, jeśli nie oglądasz Jerry'ego Springera?
W czerwcowym numerze Votre Beauté. Szkoła bezpiecznego opalania. Zapachy na lato. Wszystko o operacjach plastycznych twarzy. Oraz wyjątkowy dodatek, urodowy kodeks przyszłej mamy. Votre Beauté, magazyn dla kobiet, które cenią swoje piękno.
Dobrana przez komputer grupa potencjalnych par w luksusowej willi na hiszpańskim wybrzeżu pod okiem wszechobecnych kamer poszukuje idealnego partnera, wakacyjnego romansu, a przede wszystkim dobrej zabawy. Rezultat to randka w ciemno z sytuacjami rodem z Władcy Much. Czy ktoś znajdzie prawdziwy romans? Willa w Wizji 1 w każdą niedzielę o 21:00.
Program jest wytworem fantazji autorów. Nazwiska postaci, miejsc.